Witamy ponownie w mojej tej gównianej serii, której tak nikt nie ogląda. Więc robię to dla siebie. Jak nikt nie ogląda, to rób to dla siebie. I bądź sobą. Dzień dobry. Eee, Kajdanki.
She's gone.
She's gone.
Uh, yeah, I can see.
Zgone.
You know what else is weird? I've checked the stats on all the residents and soldiers, but I couldn't find any profile fitting her description.
Soldier, soldier.
It's like she doesn't exist.
Well, I was thinking, maybe she's not one of the survivors at all. What if those helmet people are from a completely different time than ours?
What?
Uh, never mind. We found parts that might help fix the ship. But what matters now is we still haven't found any survivors or helpful data, so we must move on and search elsewhere.
This control panel is programmed to search for the areas where we can dock. Use it.
Right.
Dobra. Użyję. Ech. Dobra, to co, na czym to my stoimy tutaj? Muszę trochę odświeżyć, bo trochę dawno nie gram. Tak, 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 tak. Ech, dobra, zobaczmy, co tu jest. Pewnie nic nowego? Dobra, nic nie ma, to nie ma. Nic szczególnego. Co? Pojedziemy? Kurwa, gdzie to pojechać? Yy... Wcześniej przechodziłem kiedyś. To tędy. Trzy... Trzy kart, czy jak to się czyta? Trzy R D Energy. Dobra, chuj tam. Idziemy tam. O! O kurwa.
We're surrounded.
Don't worry. I'll take care of this.
Zapisać by się przydało. O. Dobra, tu zapiszę. O. Dane. Dane. No to teraz sobie kurwa zaszalejmy. Shot the enemies. System on. Dobra. O kurwa. Chcę ani razu, żeby mnie nie jebnęli. Czy to możliwe? To się okaże. Tak wczytam kilka razy na pewno. A! Mówiłem, kurwa? No to jest... Kurwa mać.
To jest łatwe, tylko kurwa za szybko to idzie, kurwa! Ja pierdolę. Pierdalaj, dziadzie jebany, kurwa! Chuj wam w dupę. Czekaj, herbatkę piłem. Teraz. Możemy walczyć, dziwko. Z prawej nie leci.
We're almost there. Keep it up. Good job.
Teraz będzie hardkorowo! Aaaa! Mu! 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 O kurwa, ale się wjebałem. Dobra, dobra, dawaj. O, kurwa! No skurwysyn! Wypierdalaj! Za mocno. Kurwa, miota mną jak szatanem! Chcę to przejść, kurwa, bez komba! Kurwa! To nie jest takie łatwe. Po pijaku lepiej mi szło. O! Dobra. Jakoś idzie. Chyba się udało. Ich może cię obciągnąć.
Good job. We're here.
No, good job.
Sharp shooter, aren't you? Hang around the arcades much?
Coś powiedziała. E! Co jest, kurwa? Uderzyli mnie? Niemożliwe. No kurwa.
Good job. We're here. Sharp shooter, aren't you? Hang around the arcades much?
E, no kurwa, no bez jaj. Dobra, chuj tam. Po... Kurwa, no. Muszę coś jeszcze sprawdzić, bo mnie coś... Wkurwia mnie to. Zobaczę coś. Ile miałem życia tutaj? No, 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 no. Nie, no się zdaje, że chyba nie ma kombo, no. Albo ja taki tępy jestem. Nie wiem, kurwa, no nie pamiętam dokładnie. To trzeba obowiązkowo i to. Co to kupić? Mm. To wiecie, to można ulepszać tutaj magazynki i tak dalej, ale to trzeba z głową robić. Znaczy można wszystko w sumie. Kurwa, co tu jeszcze zrobić? Gdzie tu pieniądze wydać na to?
W sumie tak naprawdę to, jeśli chodzi o tą szmatkę, to to warto i to warto. A reszta to już tak... Wiecie, to każdy ma swoje zdanie. To zależy na co. Ale Uzi są dobre nawet. To maczeta tak.